Nadpłacać kredyt czy nie? Rozprawmy się z tym raz na zawsze. Załóżmy, że masz 100 tysięcy złotych i kredyt hipoteczny oprocentowany 7%, w którym pozostało Ci jeszcze 25 lat do końca. Przy kredycie na 100 tysięcy złotych na 7% na 25 lat zapłaciłbyś przez cały okres 211 tysięcy złotych kapitał plus odsetki. Czyli spłacając go szybciej oszczędzasz 111 tysięcy, które oddałbyś normalnie w odsetkach tegoż kredytu. To teraz spróbujmy zainwestować. 100 tysięcy złotych na jedynie 5% rocznie z kapitalizacją dzienną na 25 lat. Wiesz, ile wyciągniesz już po podatku Belki? 275 tysięcy złotych. To ile zarobiłeś? Nie 111 tysięcy, tak jak w przypadku nadpłaty kredytu, a 175 tysięcy złotych. A co będzie, jak znajdziesz lepszą inwestycję, na przykład na 7%, kończysz na pułapie 412 tysięcy złotych. Jedyne trzy sytuacje, kiedy warto nadpłacić kredyt, to wtedy, gdy panicznie się go boisz i nie możesz spać po nocach. Chcesz go spłacić, żeby zwolnić sobie miejsce w zdolności i wziąć kolejny kredyt. Nie chcesz i boisz się jakichkolwiek inwestycji. Ale jak się okazuje, nawet zwykła lokata wykręci Ci więcej korzyści niż nadpłacanie kredytu. A jeśli szukasz innych opcji inwestycyjnych niż lokata, to pisz tutaj, a chętnie Ci pomogę.